Odkrywamy tajemnice Ewangelii.
Psalm W dalekiej północy krainy z 16 listopada 2018 roku. W dalekiej północy krainy upomniały się serafiny o współsługę swojego z domu nieba, co drzewa wdzięczności pilnuje, studnie czeluści otwarcie ukazuje i konie o twarzach ludzi i włosach kobiet. Posłane na czas ostatni, by ze snu wybudzić do dzieła, które Pan niebios zostawił. Na czas wyznaczony ony, nie ma odwrotu. To, co przeznaczone błotu, idzie ku błotu. Ci, co na chwałę nieba pieśni śpiewają, w sercach swoich Bogu ciszą brzmiącą, aż do krańców ziemi dochodzącą nagich, ukazując, że z ziemi mieni. One ciężarem nie do chwały się ukazały, ale zagłady kamieniami martwymi, z bogami martwymi, w martwych świątyń z martwych kamieni. Idzie przez świat w blasku Pana, świadcząc dzieła Pana w dzień Pana i drogę do drzewa wdzięczności wskazuje tam, gdzie brzmienie ciszy w sercach oddanych nad ziemią panuje z północy na wschód, gdzie cheruby i płomienisty miecz i drzewo.